Zbigniew Kołodziejczak. Gwóźdź powiedział do młotka: Dlaczego to zawsze ty jesteś tym, który mnie uderza? Młotek odpowiedział: Nie robię tego, żeby cię zranić. Robię to, żeby pomóc ci spełnić twoje przeznaczenie. Ale to boli, szepnął gwóźdź. Wiem, powiedział młotek, ale bez tych uderzeń nigdy nie wszedłbyś w drewno, nigdy nie trzymałbyś niczego razem, nigdy nie stałbyś się wsparciem dla kogokolwiek. A ty nie masz dość tego ciągłego uderzania? Oczywiście, że czasem tak. Ale warto, kiedy widzę, że dzięki temu spełniasz swoją misję. Gwóźdź zamilkł, a potem z lekkim uśmiechem powiedział: Dziękuję, że mnie popchnąłeś, nawet jeśli to boli. Dziękuję, że nie zostawiłeś mnie w połowie drogi. Morał? Czasem życie uderza nas nie po to, by nas zniszczyć, ale by ustawić nas dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. Ból może być też formą postępu, a nawet miłości.